Początek Szczucinki. O, idziemy sobie tutaj torami. Szczucinka niestety po staremu, jak widać. No, szkoda, że miasto nie może zainwestować pieniędzy w odbudowę tej linii, bo zdecydowanie zasługuje na to, e, przynajmniej na walory turystycz-, e, turystyczne. No, marnotrawstwo, no jedno trzeba powiedzieć, no. Mówi się jeszcze o rozbudowie, e, ze względu na centralny port komunikacyjny w Warszawie i linia miałaby biec właśnie z Tarnowa poprzez, e, Żabno, pomijając Dąbrowę Tarnowską, ale jeszcze nic nie wiadomo. No, no smutno się robi, że, że tak zostawili tą linię. Miano jeszcze, e, były plany zbudowania tutaj, e, drogi rowerowej do Żabna. Te plany także się nie spełniły. No, mówiono jeszcze o tym, że prywatny inwestor zakupi tą linię, że będą tutaj, że ten prywatny inwestor, e, jakby to powiedzieć, że zrobi renowa-, renowację tej linii. Także się nie spełniło. Tutaj dochodzimy do zakładów mechanicznych w Tarnowie. Widać. No smutno się robi, no. Że miasto nie może wydać pieniędzy na to, by po prostu, no, odbudować tą linię, aby być może, żeby odbudować, e, tą zniszczoną linię, e, bo jakoby jeszcze sporadycznie jeżdżą jakieś specjalne, jakieś specjalne, e, pociągi do Żabna, to z Żabna do, do Szczucina zostały tory już rozebrane, więc no już od dawna, już chyba w dwa tysiące drugim roku gdzieś tak. No, Jeszcze tutaj zobaczymy. Dalej sobie podejdziemy na stary przystanek na zakładach mechanicznych. To jest właśnie ten przystanek tutaj przed nami. Ale żal się robi. Tutaj obok jest e, naprawdę bardzo e, ładnie robiony, wyremontowany dworzec przesiadkowy M P K w Tarnowie. Hej, dojdziemy. Tutaj ta rampa służyła dawniej jako e, jako stacja kolejowa. Niestety obecnie jest no, w fatalnym stanie. Nigdy, no, miasto nigdy nie chciało wyremontowywać te, tej linii, nawet P K P, bo warto wspomnieć, że ta linia należała do P K P i to P K P zdecydowało, aby tą linię zamknąć ze względu, że była nierentowna. W dwutysięcznym roku przestały tu jeździć pociągi osobowe. Od dwutysięcznego drugiego nie jeździ tutaj zupełnie nic. Jedynie, e, jedynie mm, parowóz, który jeździ co roku. E, jeśli chodzi o osobowy. Tutaj mamy schodki. Czy tam podejdziemy dalej? A szkoda patrzeć na to, bo naprawdę mi żal tej linii, że P K P nigdy nie zainwestowała w renowację tej linii, a zdecydowanie podniosłaby walory turystyczne naszego miasta, no także województwa. Tam dalej nie będę szedł, jeszcze zrobię kiedyś filmik. Pozdrawiam jeszcze mojego kolegę, Mati Serager, który właśnie nagrywa fajne filmy, bardzo polecam. Tutaj S H V trzy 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 T R V. Cześć.